Today for the Bitcoin price.
Dzisiaj dla ceny Bitcoina i tak, właśnie wszedłem za wszystko w Bitcoina i Ethereum i prawdopodobnie teraz mówisz: Chris, mówiłeś już coś podobnego wcześniej.
And yes, guys, just went all in Bitcoin and Ethereum. And you're probably saying, Chris, you said something like this before. Well, hear me out. Dear ladies and gentlemen, I legitimately right now scaled Bitcoin and my Ethereum trade.
Wysłuchaj mnie. Słusznie zwiększyłem w tej chwili moje pozycje na Bitcoinie i Ethereum. Pozwól, że Ci to pokażę.
Let me show it to you, the Bitcoin trade right now, 2.8 million US dollars in position size.
2,2 miliona dolarów wartości pozycji. Pozycja Ethereum prawie 400 tysięcy dolarów wartości pozycji.
The Ethereum trade almost 400,000 US dollars in position size.
Możesz się zastanawiać, dlaczego to robię.
You might ask, why are you doing that?
Pozycja na Bitcoinie z powrotem 1,1 miliona dolarów zysku.
Bitcoin trade back at $1.1 million in a profit, the Ethereum trade at 82,000 US dollars in a profit.
Pozycja na Ethereum 82 tysiące dolarów zysku.
And now, of course, I want to talk about my price targets, the exact reasons why I did that, and what I expect for Bitcoin today, tomorrow, and especially for the rest of the week.
Teraz oczywiście chcę porozmawiać o moich targetach cenowych, konkretnych powodach, dlaczego to zrobiłem i czego oczekuję na Bitcoinie dzisiaj i jutro, a w szczególności na resztę tygodnia.
I was talking about that yesterday already.
Mówiłem już o tym wczoraj, daj lajka, skomentuj i zasubskrybuj, bardzo ważne na dzisiaj, jeśli doceniasz aktualne wideo w dokładnej chwili, kiedy jest to konieczne, to potrzebuję twoje polubienie poniżej jako feedback i oczywiście subskrybuj i wciśnij dzwoneczek, żeby się upewnić, że zostaniesz poinformowany, kiedy wrzucę następny film.
Dear ladies and gentlemen, like, comment, subscribe. Very important today. If you appreciate these up-to-date videos and the exact moment it is necessary, I need your like down below as a feedback, and of course, subscribe and press the bell notification to make sure that you are getting actually updated when I'm uploading the next video.
Nie chcesz być niewolnikiem algorytmu YouTube'a, chcesz samodzielnie decydować, co oglądasz.
You don't want to be a slave to the YouTube algorithm. You want to decide yourself what content you are watching.
Wczoraj opublikowałem w moim filmie, że mamy ten zniżkujący klin i nie powiedziałem, że jutro, tylko że w tym tygodniu podejmiemy decyzję, przebijając się do góry lub do dołu.
And yesterday I was posting in my video that we are having this falling wedge, and I said, I didn't say tomorrow, yesterday I didn't say tomorrow, but I said this week we will get the decision whether we are breaking towards the upside or towards the downside.
Pozwól, że dodam tą krótką notkę.
And let me make this note.
Tak, potrzebujemy zamknięcia dziennej świecy powyżej.
Yes, we need a daily close above.
Jak do tej pory mamy jedynie zamknięcie 4-godzinnej świecy, więc nie jest to jeszcze na 100% potwierdzone, ale moment, który prawdopodobnie dzieje się w tej chwili przebicia tego oporu i już retestujemy wcześniejsze wsparcie, które zamieniło się w opór.
So far, we only have a 4-hourly close above. So this is not 100% confirmed yet, but the moment is possibly happening right now of this break of the resistance. And we are already retesting here. Let me actually go back, retesting the previous support, which is now turning into resistance.
Wczoraj mówiłem o tym w moim filmie. Zanim do tego przejdę i powiem Ci moje dokładne targety cenowe i czego oczekuję na Bitcoinie w krótkoterminowym okresie, to chcę Ci pokazać ten krótki klip z wczoraj, gdzie tego oczekiwałem.
And I was yesterday, let me quickly go back to the face mode.
Spójrz na to.
I was yesterday posting about that in my video. And before I go actually into it and I tell you my exact price targets and what I expect for Bitcoin in the immediate short term, I want to show you this little clip here from yesterday where I was expecting that. Look at this. We are going to break resistance somewhere around 29,200 it is.
Lub czy przebijemy opór w okolicach 29 200 dolarów.
A daily close above this level will already decide break the 30,000 and then have another retest at the 32,000 US dollar level.
Zamknięcie dziennej świecy powyżej tego poziomu już zadecyduje. Przebicie 30 tysięcy i kolejny retest poziomu 32 tysięcy dolarów.
And dear ladies and gentlemen, you know the drill.
Znasz zasady.
Let me quickly go back to the face mode. Boom. You know the drill. And as you can see, this is exactly what is happening right now.
Jak widzisz, dokładnie tak się dzieje. Oczywiście potrzebujemy trochę więcej potwierdzeń, więcej wolumenu, żeby to potwierdzić, ale widzimy pierwszą rzecz, o której mówiłem.
Of course, we need a little bit more confirmation here. We need a little bit more volume to confirm this as follow through. But we are seeing already the first thing, what I was saying, coming into fruition, the retest of the previous support, which is now turning into resistance.
Retest poprzedniego wsparcia, które zamieniło się w opór. W momencie, kiedy je przebijemy, byłby target 30 tysięcy dolarów i będzie to moment, w którym od razu będę patrzeć na następny target cenowy.
And the moment we are breaking it, and the moment to look out for would be approximately the 30,000 US dollar price level.
the moment I am looking already for the next price target.
Więc tak, jeszcze tego nie przebiliśmy, ale jak zawsze, tak samo jak wczoraj, daję Ci tę aktualizację z góry.
So yes, we didn't break it yet, but as always, just as yesterday, I'm giving you these updates, these notifications in advance.
Moment, w którym przebijemy na zakresie dziennym 30 tysięcy dolarów, jest momentem następnego poziomu cenowego 31 332 tysięcy dolarów.
The moment we are breaking on the daily 30,000 US dollars is the moment the next price level at 31,300 to 32,000, this is the resistance range, is coming into place.
Jest to zasięg oporu. Jeśli jesteś dziennym traderem, wchodzisz w małe trady pozycyjne, to będzie to następny obszar zbierania zysków.
And this is also, if you are in a day trade, if you are in a small position trade, in a more short-term position trade, the next profit-taking area for that specific trade.
Jak już wiesz, ja szukam czegoś większego.
But as you already know, I am looking for something bigger, especially on my long-term position trade.
W szczególności jeśli chodzi o moją długoterminową pozycję jako target cenowy na ten rok, patrzę na target cenowy z tej formacji kubka z uchwytem.
And as a price target for this year, I am looking for the price target of this cup and handle pattern.
Target jest następujący i proszę, usiądź, zanim o tym powiem, ponieważ może Cię on zaskoczyć.
And this here, ladies and gentlemen, is the following. And please, I want you to sit down before I'm mentioning this number, because this is certainly one which is going to catch you by surprise.
Zanim do tego przejdę, chciałbym Ci przypomnieć, że chcesz być częścią najsilniejszej, najlepszej, najbardziej niesamowitej, tradującej społeczności na świecie, przynajmniej jeśli chodzi o moją opinię.
Before I am doing so, I want you to quickly go back to the face mode once again and remind you that you want to be part of the strongest, best, most amazing trading community in the world, at least when it comes to my opinion, the MMCrypto family.
Jeśli chcesz być częścią rodziny MMCrypto, to po prostu poniżej możesz dołączyć do zespołu, klikając w ten link i dołączając do zespołu MMCrypto.
And if you want to be part of that, simply down below, you can join the squad with clicking this link and joining the MMCrypto squad.
Pokazuję Ci to tutaj, dopiero co zacząłem to promować i mamy już kilkaset osób, zbliżamy się do najlepszej setki, będziemy iść wyżej i wyżej, więc jeśli chcesz być częścią zespołu, który potencjalnie może wygrać 8 milionów dolarów, to kliknij w link, zajmie to 15 sekund i bądź częścią zespołu.
I'm showing it to you here. I just started promoting it and we have a few hundred people in already. We are approaching the top 100 and actually going higher and higher. If you want to be part of the squad potentially winning 8 million US dollars, click this link. It takes 15 seconds and be part of the team. Now, let me, it's in the pinned comment in the video description.
Teraz pozwól, że przejdę i pomówię o tym, na co czekałeś.
Let me go back into it and actually talk about what you've all been waiting
O tym tutaj. O tym właśnie mówię, o targecie cenowym z tej formacji kubka z uchwytem.
for. This one here. This is what I am talking about, the price target from this cup and handle.
Kiedy na to patrzymy, o przepraszam, to jest skala logarytmiczna, ponieważ bardzo chciałbym Ci powiedzieć, że targetem jest 60 tysięcy, ale taki nie jest.
And when we are looking at this, dear ladies and gentlemen, oh, sorry, this is actually the logarithmic scale, <laughs> because I would love to tell you that the price target is 60,000, but it's not.
Musimy przejść na skalę liniową i pozostać w porządku co do tego tematu.
We have to go to the linear scale. We want to stay fair here, right?
Jeśli przejdziemy na skalę liniową, to target cenowy jest w okolicach 45 tysięcy dolarów.
And if we are going to the linear scale, boom, let's go down. Then we are seeing that the price target is somewhere around 44 to 46,000 US dollars.
Oczywiście będę realizować zyski przed targetem cenowym w okolicach 43 500 dolarów.
Obviously, I take my profits before the price target. Somewhere around 43,500 or so would be my price target.
Oczywiście, jeśli chcesz przyjąć jeszcze dłuższe podejście, to możemy podwójnie sprawdzić, mierząc od dołka do szczytu wzniesienie Fibonacciego i widzimy, że w okolicach poziomów mamy również złotą kieszeń na poziomie 48 tysięcy dolarów.
And of course, if you want to take an even longer approach, we can actually double check this actually by taking it from the bottom to the top, this Fibonacci extension levels. And then you can see that somewhere above these levels, we are also actually, I have to adjust this a little bit to the downside. Somewhere above these levels, we are actually also seeing the golden pocket coming into place somewhere around 48,000 US dollars.
To jest poziom, jakiego oczekuję na ten rok. I tak, jeśli czekasz na 100 tysięcy dolarów, to może będziesz musiał poczekać na 2024 rok.
This is the level I am looking for this year, for the next few months. And yes, if you are waiting for 100,000, Maybe you have to wait for 2020.
W każdym razie dziękuję bardzo za obejrzenie i widzimy się już wkrótce w następnym wideo od MMCrypto i zanim skończę ten filmik, jeśli to oglądasz, to zostaw swój target cenowy na ten rok.
Anyways, guys, thank you so much for watching. We are going to see each other very soon at the next one of MM Crypto. And before we are dropping out for today, if you are watching this, leave your price target for this year down below. I want to see what the MM Crypto community is thinking, and I will be going into the comment section as well to grasp a little bit of your sentiment.
Chciałbym zobaczyć, co społeczność MMCrypto o tym myśli. Zejdę do sekcji komentarzy, żeby poczuć trochę waszego sentymentu.
Thank you so much, and as always, peace as always.
Dziękuję i jak zawsze, bye bye.
Bye bye.